Witam Ciebie bardzo serdecznie i zapraszam Cię na medytację. Jeżeli możesz, usiądź albo połóż się wygodnie. Jeśli jednak jesteś w biegu, w aucie, czy słuchasz tej medytacji podczas spaceru, skoncentruj się na tyle, na ile możesz, tak byś była bezpieczna. Zwróć uwagę na swoje ciało. Jak się ono dzisiaj czuje? Weź głęboki oddech, tak, by było to w zgodzie z ciałem. Nie forsuj się. Zostaw wszelkie oczekiwania i daj sobie szansę. Oddychaj tak, jak możesz. Jeśli czujesz napięcie w jakiejkolwiek części ciała, zwróć uwagę, gdzie to jest. I daj miejsce temu odczuciu. Zacznijmy od czubka głowy. Jeśli masz długie włosy, rozluźnij je niech rozsypią się swobodnie, pomasuj obydwiema dłońmi skórę swojej głowy, delikatnymi ruchami okrężnymi, tak jakbyś myła włosy delikatnie i powoli. Jak się czuje, twoja twarz? To twoja twarz pokazuje światu, jakie masz emocje. Zamknij oczy. Otwórz szeroko usta. Zamknij usta. Powtórz to jeszcze raz. Zwróć uwagę na swoją brzuchwę. Intuicyjnie, tak jak ci podpowiadają mięśnie twarzy, porób parę grymasów, taką gimnastykę twarzy. Tak, by w efekcie odczuć rozluźnienie twarzy. Przejdźmy teraz do szyi. Delikatnie obróć głową w lewo, wróć do środka, po czym w prawo. Z tą samą łagodnością połóż delikatnie głowę na lewą stronę, wróć do środka i połóż na prawą. Słuchaj swojego ciała. To rozluźnianie ma na celu większe zakotwiczenie w twoim ciele. Nie ma to miejsca na uczucie dyskomfortu. Łagodnie i delikatnie przechyl swoją głowę do tyłu. A następnie do przodu. Teraz plecy. Wiem, że bolą. Może to być kark. Górna część pleców, lub dolna, lędźwiowa część. Poczuj ten ból. Daj mu znać, że wiesz, że jest, że czujesz, że boli, choćby to było tylko tu i teraz. Pomyśl sobie, albo możesz wypowiedzieć na głos. Wiem, że jesteś. Dajesz mi znać. Wrócę do ciebie za chwilę. Weź głęboki oddech. Poczuj, jak z wydechem oddajesz napięcie, które być może siedziało w tobie już w spory okres czasu. Weź jeszcze jeden oddech i pomyśl sobie, że mimo tego, że ból jest nieprzyjemnym doświadczeniem i nikt nie chce go doświadczać, jestem wdzięczna za to. Że moje ciało komunikuje mi ból, pokazując w ten sposób, że potrzebuje mojej uwagi. Przejdźmy teraz do Twojej klatki piersiowej. Jeśli możesz, weź jeszcze jeden oddech, na tyle głęboki, na ile dasz radę. Pamiętaj, słuchaj swojego ciała. Niech z tym wydechem opuszczą Cię wszelkie żale, to co możesz w nieuświadomiony sposób nosić w sobie, to co Cię może gnieść w środku i sprawiać, że jest Tobie ciężko. Tak jest. To odchodzi, to opuszcza Ciebie i z kolejnym oddechem. Jest tego poczucia mniej i mniej, aż zostaje wolna od żalu przestrzeń. Właśnie tak. Nabierz teraz powietrze do brzucha, tak by wypełniło go i uniosło. Przytrzymaj przez chwilę ten wypchnięty do przodu brzuch i powoli zacznij wypuszczać powietrze. Nabierz jeszcze raz powietrza do brzucha, połóż rękę na tej okrągłości, a następnie pozwól dłoni zapadać się, gdy wypuszczasz powoli powietrze. Przejdźmy teraz do Twoich pośladków i nóg. Nabierz powietrza, jednocześnie napinając pośladki. Jeśli możesz, wstrzymaj oddech. Ściskając jednocześnie pośladki, po czym powoli wypuść powietrze i rozluźnij pośladki. Teraz nogi. Jeśli to możliwe osadź je prosto tak by się nie krzyżowały, dotykając podłogi. To ma być silne, konkretne osadzenie nóg na ziemi. Twoje silne uda napnij je, biorąc jednocześnie oddech i rozluźnij z wydechem. Możesz pogłaskać swoje uda w górę i w dół, dając im trochę ciepła. Kolistymi ruchami, pomasuj teraz swoje kolana, pomyśl z wdzięcznością o swoich nogach. Niezależnie od tego, jaki mają kształt, noszą ciebie całe Twoje ciało. Dziękuję za moje nogi. Możesz teraz, oddychając równomiernie, pomasować swoje łydki delikatnie od góry do dołu. Teraz poświęć uwagę swoim stopom. Delikatnie poruszaj nimi w kostkach. Trzymając je oparte na podłodze, u niej stopy na palce, a później oprzej napięcie, unosząc palce w górę. Zrób tak raz jeszcze palce, pięta. Teraz osadź stopy na podłodze. Poczuj konkret i stabilność. Weź głęboki oddech i wyobraź sobie. Że cokolwiek, co Ciebie może teraz trapić, podróżuje w dół Twojego ciała i poprzez stopy wychodzi do podłogi, do ziemi. Cała ta energia, która zatrzymuje Cię, wszystko to, co może Ciebie blokować, wraz z wydechem opuszcza ciebie. Wyobraź sobie swoje bezpieczne miejsce. Może to być miejsce, które znasz i bywasz w nim. Może to być również miejsce, które istnieje tylko w Twoim umyśle lub na kartach książki. Wyobraź sobie teraz, gdy bierzesz kolejny oddech, że jesteś w tym miejscu. Rozejrzyj się oczami wyobraźni dookoła. I poczuj tę błogość, gdy jesteś w swoim bezpiecznym miejscu, to Twoje miejsce, jesteś bezpieczna, jest Ci ciepło i spokojnie. Poczuj ciepło na swojej skórze, może są to promienie słoneczne. A może jest to ciepło emanujące z Twojego ciała? To jest Twoje ciepło. Twoje ciepło może dotknąć tego obszaru ciała, w którym możesz odczuwać ból lub napięcie. Wyobraź sobie teraz, że to ciepło wędruje w to miejsce, w którym odczuwasz ból. Jeśli są to plecy. To ciepło przenika teraz dokładnie to miejsce, gdzie boli. Jeśli jest to kark i szyja, poczuj ciepły, miękki szal, który otulając bolące miejsce, przynosi ulgę i poczucie komfortu. Jeśli jest to górna część pleców, na wysokości łopatek, odczuj to ciepło otulające cię i wypełniające dokładnie tam, gdzie boli? Poczuj, jak stopniowo, gdy oddychasz miarowo, w swoim tempie, ten ból rozprasza się, rozpuszcza się, a twoje plecy się rozluźniają. Jeśli ból, który odczuwasz, znajduje się w dolnej części pleców, skieruj swoje światło właśnie w to miejsce. Daj sobie poczuć, Wypełniające Ciebie ciepło w dolnej części pleców, dokładnie tam, gdzie boli. Weź głęboki oddech i poczuj, jak wypełniające Ciebie powietrze wypełnia ciepłem to miejsce w plecach, które boli. Zobacz, jak to ciepło pomaga rozluźnić się napięciu w Twoim ciele. Niech te skumulowane emocje zostaną otulone Twoim ciepłem, i niech wiedzą, że jesteś dla nich. Widzisz te emocje, dziękując im za to, że są. To Twoje ciepło, Twoje światło jest dla nich domem. Niech to, co nieprzeżyte, widzi, że jesteś tu i widzisz siebie. Swoje ciało i powoli z kolejnym oddechem napięcie odchodzi, przynosząc ulgę Twojemu ciału. Jesteś w swoim bezpiecznym miejscu i możesz do niego wracać, kiedy tylko Ci tego potrzeba. Twoje ciepło wypełnia całe Twoje ciało, Twoje światło to skarb. Twoje narzędzie mocy, z którego możesz czerpać, by uzdrawiać swoje ciało i swoje emocje. Twój ból jest również cudownym narzędziem, które, mimo że mało komfortowe, daje znać, czemu przyjrzeć się z troską. Gdy tylko jesteś w swoim bezpiecznym miejscu, wiesz, czego trzeba Twojemu ciału, a jeśli nie jesteś pewna, pozwól ciału. Ciebie poprowadzić, ciało, emocje, ból, światło i ciepło to wspaniali towarzysze dnia codziennego. Zaakceptuj to ze spokojem, bez osądzania i przypatrz się temu tak, jak obserwujesz chmury przesuwające się po niebie. To, co czujesz, ma prawo być. To Twoje ciało. Wyciągnij przed siebie wyprostowane ręce i obejmij się. Poczuj to dobro, które jest przed tobą i dla ciebie. Zagarnij je do siebie, zmieniając pozycję rąk. Przytul policzek do swoich przedramion i oddychaj równomiernie. Zagarniając dobro, wciągaj powietrze, a otwierając i prostując ramiona, wypuszczaj Poczuj dobro i miłość, które jak Twoje własne światło, Twoje ciepło wypełniają całe Twoje ciało od czubka głowy po koniuszki palców stóp. Potrzyj swoje dłonie i połóż je na wysokości swojego serca. Poczuj ciepło, spokój i ulga. Możesz powtórzyć za mną: Kocham Cię. Jestem tu. Widzę Cię. Jestem dla Ciebie. Kocham Cię. Jeżeli przychodzą jakiekolwiek wzruszenia, pozwól im być. Pozwól sobie. Pobądź w tym stanie błogości i ulgi jeszcze przez chwilę, w Twoim bezpiecznym miejscu. Jeżeli chcesz pobyć tu troszkę dłużej, zatrzymaj to nagranie. Daj sobie pobyć ze swoim wzruszeniem, z jakimikolwiek emocjami, jakie do ciebie teraz przychodzą. Możesz powtórzyć słowa jeszcze raz. Kocham Cię. Jestem tu. Widzę Cię. Jestem dla Ciebie. Kocham Cię. Kiedy będziesz gotowa, otwórz powoli oczy i wróć do tu i teraz. Pozostań jeszcze przez chwilę we wdzięczności, a może i weź się ze sobą na cały dzień. Dzięczna za Twoje ciało, za Twoje życie, za to, gdzie jesteś tu i teraz. Zobacz, ile przeszłaś, a Twoje ciało wiernie niesie Cię dalej. Dziękuję Ci za to, że podążając za moim głosem, dałaś sobie czas na zatrzymanie i uzdrowienie. Pamiętaj, że niesiesz w sobie światło, które jest tu dla Ciebie kiedykolwiek jego potrzebujesz. Dziękuję Ci za udział i pozdrawiam serdecznie.